Dzień dobry, witam Was, kochani, z gorącej Kostaryki, gdzie lato się nigdy nie kończy. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Jesteście na kanale Odmładzanie na Surowo. Ja mam na imię Mariusz i kanał Odmładzanie na Surowo powstał 5 lat temu. Z pomysłu mojego i Agnieszki, mojej ukochanej partnerki, z którą już jesteśmy od 20 lat razem. Po to, żebyśmy mogli się podzielić z Tobą naszą wiedzą, którą sami zdobywaliśmy w swojej drodze do zdrowia. I dowiesz się tutaj, w jaki sposób odebrać swoje prawo do samouzdrawiania, zrozumieć tak naprawdę, jak funkcjonuje Twoje ciało, uzdrowić się na wszystkich poziomach, i fizycznym, i psychicznym, i mentalnym, i duchowym, i tak dalej, i tak dalej. I zachęcam Cię do tego, żebyś do nas dołączył, abyś był częścią naszej społeczności, ludzi zadowolonych, szczęśliwych i na pewno nie spuchniętych. Dlatego dzisiaj pytanie, bo dość często pojawia się jeszcze w komentarzach: Mariusz, a co na spuchnięte nogi, co na podpuchnięte oczy, co na spuchniętą twarz? Pytanie do Ciebie, czy Twoja twarz nadal puchnie? Czy jesteś taką osobą, która nadal odczuwa skutki puchnięcia swojej twarzy? Czy masz worki pod oczami, czy masz podpuchnięte oczy? Czy po prostu nadal puchniesz? Powstaje obrzęk. Powstaje tak jakby spuchnięcie, które, kochani, jest wypełnione niczym innym jak wodą. Po prostu gromadzimy w sobie wodę. Większość z nas, praktycznie 95% społeczeństwa, nie ma wystarczającej edukacji na temat zdrowia. Ja też do nich należałem. Zawsze spuchnięty, zawsze podpuchnięty. Wydawało mi się, że słabo śpię, że może jestem zmęczony, a tak naprawdę chodziło o zupełnie co innego. I nie dość, że społeczeństwo jest niedoinformowane, to jeszcze przemysł farmaceutyczny upewnia się, żebyśmy nigdy nie wyzdrowieli z takich problemów, ponieważ ma na to swoje rozwiązania. Problemem jest to, że woda pojawia się w całym naszym ciele i zostaje w naszym ciele. Pojawia się nie tylko w komórkach, ale też w przestrzeniach międzykomórkowych. Po prostu wypełniamy się wodą. Co za dużo, to niezdrowo. Parę dni temu mówiliśmy na temat mycia, potem mówiliśmy na temat sportu, a teraz na temat wody. Wiele osób zaczęło litrami pić wodę w ostatnim czasie, w ostatnich latach, ponieważ do tego zachęcają również różnego rodzaju dietetycy i osoby, które nie zawsze są do końca doinformowane i niestety robią dla nas krzywdę. Ten nadmiar wody, który zbiera się w naszym organizmie, jest dla nas bardzo niebezpieczny. Bo widzisz, problem nie polega tylko na tym, że masz spuchnięte oczy czy twarz. Problem polega na tym, że woda nie wybiera i puchnie ci wszystko. Po prostu woda puchnie i puchnie ci serce, puchnie ci wątroba, puchną ci wszystkie podstawowe twoje organy, gruczoły i miejsca w twoim ciele. Bardzo często, kiedy mamy spuchniętą twarz czy oczy, również puchną nam kostki, kolana. Tak naprawdę słabo przepływa woda i płyny w naszym ciele. I zastanawiamy się, co to jest.
I medycyna dzisiejsza, farmacja, ma dla nas dwa rozwiązania. Nazywa przyczyny puchnięcia albo idiopatyczne, albo patogenne. Co to oznacza idiopatyczne? To znaczy, że nie wiemy. <laughs> Idiopatyczne oznacza, że nie mamy zielonego pojęcia. Bierze się takiego pacjenta, robi mu się podstawowe badania. Niby wyniki wychodzą dobrze, serce niby zdrowe, wątroba niby zdrowa, jakieś wyniki podstawowe krwi niby w porządku. I nie wiadomo w zasadzie, jak dla takiego pacjenta pomóc. Patogenny ze swojego założenia ma to, że masz pewne drobnoustroje, czy to będą bakterie, czy to będą wirusy, czy to będą jakieś inne stworzonka, które w jakiś sposób zmieniają na konstrukcję twojego ciała. Ale to znowu jest strzelanie na oślep, ponieważ osoby, które mają stwierdzone, że ta opuchlizna jest patogenna, najczęściej mają problemy z chorą wątrobą albo po prostu są cukrzykami. Bo widzisz, kiedy masz chorą wątrobę, to wątroba tak jakby wylewa się też na twój brzuch. I jeśli puchniesz na przykład na brzuchu, to znaczy, że wątrobę masz przetłuszczoną i masz problemy z nadmiarem wody w swojej wątrobie. I w jaki sposób leczy nas medycyna, farmacja? Ano taki, że przypisuje nam diuretyki, to jest podstawowe lekarstwo, trzeba spuścić tą wodę z tego pacjenta, tak? Trzeba mu przypisać leki, czyli mamy klienta. Następnie to jest unikaj soli. Dlaczego unikaj soli? Ponieważ sól kuchenna gromadzi dodatkowo wodę w naszym ciele. Dlatego soli kuchennej powinniśmy unikać jak ognia. Natomiast soli jako takiej potrzebujemy, ale o tym dzisiaj nie będziemy odpowiadać. Lub na przykład pończochy uciskowe. Kto z Was słyszał czy nosił pończochy uciskowe? To jest jedna z metod medycyny na leczenie problemów z opuchnięciem. Pozwólcie, że powiem Wam, o co tak naprawdę tutaj chodzi. Przyczyną opuchnięcia, i mnie to też dotyczyło, jest wysokowęglowodanowa dieta. Koniec, kropka. Taki tradycyjny Polak spożywa od 250 do 400 gram węglowodanów dziennie. W formie pieczywa, makaronów, ziemniaków, wszelkiego pokarmu, który powstaje z mąki, ze skrobi, po prostu cukru. Dodatkowo pije napoje słodzone, dodatkowo je ciasta, ciastka, ciasteczka, cukierki. Po prostu cukier w cukrze, zacukrzony cukrem. A nie wiem, czy wiesz, że taka dieta prowadzi do spuchnięcia. Wyobraź sobie, że 1 gram węglowodanów zatrzymuje w naszym ciele aż 3 gramy wody.
Czyli jak zjadasz 400 gramów węglowodanów, to w tym samym czasie 1200 gramów wody w twoim ciele zostanie. To działa jak gąbka. Cukier działa jak gąbka, te węglowodany działają jak gąbka i po prostu zatrzymują wodę w twoim organizmie. Co się wtedy dzieje? Twój organizm nie funkcjonuje poprawnie. Bo widzisz, my jesteśmy niby wodą w 70%, ale w 70%, a nie więcej. I tu jest właśnie ten problem z piciem nadmiaru wody, z tym spożywaniem węglowodanów i puchnięciem po prostu od tego. Jesz po prostu za dużo węglowodanów. Jeśli puchniesz, jesz za dużo węglowodanów. I to jest problem. Ja tutaj nie mówię o węglowodanach w postaci warzyw, bo za momencik powiem Ci, jak pozbyć się tego problemu na zawsze. Problemem jest to, że kiedy spożywamy tak dużo węglowodanów, podstawowy pierwiastek, który dba o to, żeby woda w naszym ciele była na takim poziomie jak trzeba, to jest potas. I o potasie trąbię od 5 lat. Potas to jest najważniejszy pierwiastek, którego potrzebujemy w bardzo dużych ilościach. 4700 mg dziennie. On jest na samym szczycie pierwiastków, jakich potrzebujemy na co dzień. Taki magnez na przykład, którego też potrzebujemy, potrzebujemy go zaledwie 450 mg na dzień. Taka witamina C to jest zaledwie 700 mg na dzień. A potas to jest prawie 5000, czyli dziesięciokrotnie czy piętnastokrotnie więcej niż wszystkie inne składniki. Mówi się, że kiedyś człowiek spożywał nawet 11 tysięcy miligramów potasu dziennie. A dzisiaj co? Warzyw się po prostu nie je. To nie jest modne. To nie jest po prostu coś, co jest promowane, co jest wciskane. Dzisiaj wciska się przetworzone, przemysłowe jedzenie. I widzisz, problemem jest to, że kiedy zjadasz te przetworzone, przemysłowe jedzenie, napełnione węglowodanami, to spożywasz bardzo dużo w tym soli. Bo producent ci nie powie, że oprócz tego cukru w tych wszystkich twoich smakołykach jest jeszcze tona soli. I cukier i sól gromadzą wodę w twoim organizmie. Dlatego też między innymi dla osób z wysokim ciśnieniem zakazuje się na przykład spożywania soli. I one niby nie solą już, ale zjadają dalej pokarmy, które zjadały do tej pory i nadal tej soli po prostu jest w nadmiarze w ich organizmie. Czego zatem potrzebujesz? I co działa natychmiast? Dla mnie zadziałało i prawdopodobnie dla dziesiątek tysięcy Polaków, którzy nas słuchają od 5 lat. Zastosuj po raz pierwszy i ostateczny w swoim życiu tak zwaną dietę niskowęglowodanową.
Zrezygnuj z pieczywa, z bułek, z makaronów, z ciasta. Ogranicz do minimum ziemniaki, różnego rodzaju skrobie, nawet w postaci marchewki czy buraka, który jest ugotowany. Jeśli masz zamiar zjeść marchewkę czy buraka, to nie gotuj ich, bo one zamieniają się na cukier. Jeśli zamienisz je na sok lub je zjesz w całości w formie sałatki, to takie warzywa są dla Ciebie idealne. Dostarczysz sobie wszystkich pierwiastków, które są potrzebne, aby wyregulować wodę w Twoim organizmie, ale też dodatkowo nie dostarczysz sobie niepotrzebnego cukru. Warzywa są tutaj numer jeden. I dla osób, które są super opuchnięte, powiem coś, co Wam się może dzisiaj nie spodoba, ale dla osób, które są super opuchnięte, nawet na samym początku warto ograniczyć owoce. Pomimo tego, że owoce mają mało cukru i jedzone w całości naprawdę nam nie szkodzą, kiedy masz naprawdę olbrzymie opuchnięcie, to odstaw na momencik owoce. Jedz po prostu same warzywa. Jest ich naprawdę mnóstwo. Najlepiej w formie soku, sałatek i w ten sposób się odżywiaj. Ogranicz swoje jedzenie do jednego, maksymalnie dwóch posiłków w ciągu dnia i zapomnisz, co to jest opuchnięcie. Tak jak ja. Zachęcam Cię do tego bardzo, ale to bardzo serdecznie. Możesz się tego problemu pozbyć na zawsze. A jeśli nie masz takiego problemu, to koniecznie podziel się z innymi. Być może ktoś siedzi w domu i wciska palucha sobie w kostkę i mówi, skąd ta woda tutaj? Skąd ten problem? Zaraz poleci do lekarza, zacznie przyjmować diuretyki albo nosić jakieś pończochy uciskowe, a to nic nie da. Pozbądź się cukru na zawsze ze swojego życia. Cukier w postaci mąki i słodzenia to jest twój wróg. Przestaniesz puchnieć. Do zobaczenia. Pa, pa!